Czy sztuka może pomagać?
Jak najbardziej, bo ym, daje możliwość jakiejś samorealizacji i uzewnętrznienia naszego światopoglądu.
Coś, co możemy przeżywać, coś, z czym czasami się identyfikujemy.
Sztuką może być chociażby życie z drugą osobą.
Sztuka to jest moment komunikacji międzyludzkiej, można powiedzieć horyzontalny, i ten wertykalny również, czyli metafizyczny. Sztuka jest bardzo ważnym elementem kształtującym rozwój człowieka, moim zdaniem. Właściwie świadczy o jego cywilizacji. Inaczej znaczy sztuka dla kogoś, kto się tym zajmuje całe życie. Inaczej znaczy sztuka dla kogo jest to rodzaj terapii. Co innego jest, że tak powiem, zwykły człowiek, przeciętny, jak niektórzy mówią, widz. Nie ma takiego przede wszystkim. Jest konkretny.
Arteterapia jest jednym z wielu działań ukierunkowanych na człowieka i jego środowisko, zmierzających do poprawy, utrzymania lub przywrócenia zdrowia i dobrej jakości życia. Jest sposobem pomagania ludziom, którzy źle się czują z różnych powodów społecznych, fizycznych, mentalnych, a jej wyjątkowość polega na tym, że do realizacji tego celu wykorzystuje sztukę.
Arteterapia jest obecnie jedną z intensywniej wykorzystywanych metod psychoterapii. Jest to metoda pozwalająca na ekspresję własnych emocji, ekspresję własnych uczuć i wydaje się, że może być szczególnie ważna dla osób z zaburzeniami nastroju, zaburzeniami emocjonalnymi czy zaburzeniami lękowymi.
Kultura, sztuka powstaje jako efekt zaspokajania potrzeb komunikowania się, potrzeb y, tworzenia reprezentacji świata i reprezentacji siebie, więc jest taką jak najbardziej integralną aktywnością ludzką.
Czy to chodzi o sztukę przez wielkie S? I tak, i niekoniecznie. Bo sztuka to jest też robienie czegoś nowego, nowego dla tej osoby, która to czyni. I jeśli się zgodzimy na takie traktowanie sztuki, to y, widzimy, że ona jest bardziej dostępna dla ludzi.
Jestem aktorem. Dobra, to była rola dla mnie.
No wręcz no, wspaniała.
Taniec jest dla mnie pasją i, i czuję się w nim dobrze. Coś mogę pokazać innego. Tak.
W życiu nie mogę urodzić, tylko na scenie.
Chodzi o to, żeby odważyć się mówić o swoim świecie, o swoich potrzebach, o tym, czego nie chcę, o tym, co naprawdę jest dla mnie ważne. Nie jesteśmy w arteterapii nigdy oceniani, co napawa nas pewną taką jakby chęcią do eksperymentowania.
Byłem jako chłopak nieśmiały jakiś, tak myślałem, że takim jestem, chowałem się gdzieś. No ja tutaj siebie innego jakoś odkrywam. Mam nowych kolegów, nowe koleżanki, tak? Można było się otworzyć, porozmawiać. Ja każdy obraz jak malowałem, to widziałem siebie i w jakim momencie swojego <laughs> życia, gdzie ja byłem.
Nasz umysł rozwija się na styku procesów neurofizjologicznych i relacji interpersonalnych, czyli umysł, można by powiedzieć, kształtuje się w relacjach, ponieważ mózg zachowuje plastyczność przez cały okres życia człowieka. Te sieci neuronalne mogą być rekonstruowane, zmieniane, powstają nowe. W ten sposób wyjaśnia się w gruncie rzeczy na tym najgłębszym neurofizjologicznym poziomie mechanizm działania psychoterapii. W toku terapii przez sztukę, czyli działania artystycznego w relacji z terapeutą, dokonują się zmiany w tym, co czujemy, myślimy na własny temat. A to jest fundamentalne, bo nasza reprezentacja siebie, czyli nasze ja, wpływa na to, jak działamy, jak myślimy, jak funkcjonujemy no, we wszystkich obszarach naszej aktywności.
To mnie oskarża. Jestem oskarżony, ale nie mogę znaleźć winy.
Wszelkie aktywności, tak, pobudzające myślenie i taki proces kreatywności zmuszają do komunikowania się, spostrzegania, szukania rozwiązań. Zmiana jest na pewno w sposobie myślenia. Pojawia się szukanie, jak sobie poradzę z daną sytuacją, czy uda mi się rozwiązać dany problem, na przykład znaleźć pracę, mm, mieszkanie, miejsce do spania.
Czuję się na takim samym poziomie człowiekiem jak każdy inny. Nie czuję się odizolowany, mając na swoich barkach przykładowo te dwadzieścia lat bezdomności. No, sztuka ze życiem jest bardzo powiązana. Człowiek zaczął szukać, co dalej ze sobą robić, żeby nie być na jednym poziomie, prawda? Krok do przodu zrobić następny, żeby się usamodzielniać. Taka gra w teatrze, to na pewno łatwiej by mi się było teraz sprzedać pracodawcy, bym łatwiej umiał z nim rozmawiać, swoje walory przekazać niż wcześniej o wiele, kiedy człowiek no, by czekał za pytaniami tylko.
Można rozmawiać, żeby nie być samym.
Jeśli mam talent, to muszę to pokazać wszystkim.
Chcę jeszcze występować w teatrze. Bo mi się podoba.
Wczesne lata osiemdziesiąte docent Zbigniew Chora był szefem ZOZY, były to takie struktury opieki medycznej. Używał słowa artoterapia. Ja przy tym byłam i pierwsze artykuły się ukazywały artoterapia. Ja zaczęłam używać arteterapia, tłumacząc, że ars jest sztuka po łacinie, ablativus, czyli narzędnik kim, czym, sztuką jest arte, ale arte to też jest po włosku sztuka.
W Polsce my mamy wielką szansę w Europie pokazać arteterapię naszą, czyli taką, która dotyczy ludzi z tego obszaru kulturowego, z naszymi problemami wychowawczymi, z naszymi problemami społecznymi, z ekonomicznymi, z naszymi ciągnącymi się historiami życiowymi.
Moim marzeniem jest, żeby arteterapia była tam, gdzie są ludzie potrzebujący pomocy. Przede wszystkim w instytucjach opieki medycznej, bo stamtąd wyszła właściwie, ale żeby była to jednocześnie arteterapia profesjonalna. Żeby rzeczywiście mówić z pełną odpowiedzialnością, że to jest arteterapia, musi być pełna świadomość celu, musi być świadomość, do kogo mówimy, czy działamy, czy z kim tę aktywność artystyczną um, Prowadzimy. Dlaczego to robimy, jakie są możliwości tej osoby, bo musi być dostosowana do możliwości, a nie do jakiegoś celu wyższego, artystycznego.
Arteterapia coraz bardziej rozwija się w Polsce i w wielu ośrodkach za sprawą ludzi pasjonujących się tym zagadnieniem taka forma oddziaływania jest bardzo dobrze rozwinięta i posiada swoje sukcesy, ale nie jest to w tej chwili całkowicie równouprawniona metoda postępowania i w dużej mierze jej sukces zależy od zaangażowania poszczególnych terapeutów.